Wielki Piątek to jeden z najbardziej przejmujących i znaczących dni w kalendarzu liturgicznym chrześcijan. To dzień głębokiej zadumy, ciszy i skupienia, w którym Kościół nie celebruje Eucharystii, a wierni gromadzą się, by wspominać mękę i śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu. W tym szczególnym czasie nie chodzi tylko o liturgiczne wspomnienie wydarzeń sprzed dwóch tysięcy lat. Chodzi o duchowe zanurzenie się w tajemnicy cierpienia, miłości i zbawienia. To dzień, który nie powinien być traktowany jak każdy inny. Choć świat wokół nas pędzi do przodu, często nie zważając na sakrum, chrześcijanin powinien w tym dniu zatrzymać się i spojrzeć w głąb swojego serca. Wielki Piątek nie jest czasem na rutynę, nie jest dniem na zabawę, zakupy czy gonitwę za codziennością. Jest zaproszeniem do milczenia, modlitwy i refleksji nad największą ofiarą w dziejach ludzkości, ofiarą miłości, która przeszła przez cierpienie i śmierć, by dać życie. Właśnie dlatego warto przypomnieć sobie, czego nie wypada, a czasem wręcz nie wolno, robić w tym wyjątkowym dniu. Nie chodzi tu tylko o zewnętrzne zachowania, ale również o postawę serca. W filmie, który przed tobą, przyjrzymy się temu, co może zakłócić ducha Wielkiego Piątku. Nie po to, by osądzać, ale po to, by pomóc lepiej przeżyć ten święty czas. W ciszy, pokorze i z głębokim szacunkiem dla misterium krzyża. Zanim przejdziemy do konkretów, wysłuchajmy pewnego fragmentu z dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej.
Kiedy się pogrążam w męce pańskiej, często widzę Pana Jezusa, jak po biczowaniu kaci zabrali i zdjęli z niego szatę własną, która już się przywarła do ran. Przy zdejmowaniu odnowiły się rany Jego. Wten zarzucono na Pana czerwony płaszcz, brudny i poszarpany na odświeżone rany. Płaszcz ten zaledwie w niektórych miejscach dosięgał kolan i kazano Panu usiąść na kawałku belki. W ten czas spleciono koronę z cierni i ubrano głowę świętą i podano trzcinę w rękę Jego i naśmiewali się z Niego, oddając Mu pokłony jako królowi, pluli na oblicze Jego, a inni brali trzcinę i bili głowę Jego, a inni kułakami zadawali Mu boleść, a inni zasłonili twarz Jego i bili Go pięściami, cicho znosił to Jezus. Kto pojmie boleść Jego? Jezus miał wzrok spuszczony na ziemię, wyczułam, co wówczas się działo w najsłodszym sercu Jezusa. Niech każda dusza rozważa, co Jezus cierpiał w tym momencie.
Na wyścigi znieważali Pana. Zastanawiałam się, skąd taka złość w człowieku. Spotkała się miłość i grzech.
Wielki Piątek dla świętej Faustyny Kowalskiej nie był jedynie wspomnieniem męki pańskiej. Był prawdziwym duchowym zanurzeniem się w cierpieniu Jezusa. Mistyczne doświadczenia, które zapisała w dzienniczku, ukazują głębię tego dnia oraz jego szczególne znaczenie w kontekście Bożego Miłosierdzia. Dla niej Wielki Piątek był jakby wejściem w sam środek tajemnicy krzyża, momentem, w którym serce spotykało się z sercem Zbawiciela, przepełnionym miłością i bólem. Jezus porywa serce moje w sam żar miłości. Jezus daje mi poznać, jak wiele cierpiał dla mnie. Te słowa ukazują, jak bardzo Faustyna przeżywała duchowo każdą chwilę Wielkiego Piątku. To nie była tylko emocjonalna reakcja, to było głębokie poznanie. To właśnie wtedy Jezus ukazał jej swoje serce promieniujące miłosierdziem i po raz kolejny przypomniał jej o misji mówienia światu o Jego niepojętej miłości do grzeszników. W Wielki Piątek Faustyna otrzymała też konkretne polecenia od Pana, między innymi dotyczące szerzenia kultu obrazu Jezusa Miłosiernego. Ujrzałam Pana Jezusa umęczonego, ale nie przybitego do krzyża, jeszcze przed ukrzyżowaniem, i powiedział mi: Tyś sercem moim, mów grzesznikom o miłosierdziu moim. O godzinie trzeciej po południu, kiedy weszłam do kaplicy, usłyszałam te słowa. Pragnę, żeby obraz ten był publicznie uczczony. Wtem ujrzałam, jak z boku jego wyszły te same dwa promienie, jakie są w tym obrazie. Właśnie tego dnia, Wielkiego Piątku, rozpoczyna się też nowenna do Bożego Miłosierdzia, która przygotowuje wiernych do święta Miłosierdzia obchodzonego w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Faustyna zapisała: Powiedział mi Pan, żeby tę koronkę odmawiać przez dziewięć dni przed świętem Miłosierdzia. Rozpoczynać się ma w Wielki Piątek. W tej nowennie udzielę duszom wszelkich łask. To zaproszenie, które wciąż pozostaje aktualne. Jezus pragnie, byśmy sięgali po Jego miłosierdzie, byśmy Go prosili, ufali i trwali przy Nim. I właśnie w Wielki Piątek możemy to uczynić w sposób szczególny, modląc się z wiarą i ufnością koronką do Bożego Miłosierdzia przez dziewięć dni aż do Niedzieli Miłosierdzia. Każdy z nas może zostać dotknięty tą łaską, nie dlatego, że na nią zasługuje, ale dlatego, że On tak bardzo kocha.
Czego nie wolno robić w Wielki Piątek? Wielki Piątek to nie jest zwykły piątek. To nie jest dzień, który można przeżyć byle jak, bez refleksji, na autopilocie. To dzień, w którym świat powinien na chwilę przystanąć, bo właśnie wtedy zostało dokonane nasze zbawienie. Dlatego Kościół bardzo wyraźnie wskazuje, jak chrześcijanin powinien przeżyć ten dzień. I równie wyraźnie zaznacza, czego nie powinien robić. Nie łam postu ścisłego i wstrzemięźliwości od mięsa. Zacznijmy od rzeczy najbardziej podstawowej, a jednak często pomijanej. Postu. Wielki Piątek jest dniem postu ścisłego, co oznacza, że osoby między osiemnastym a sześćdziesiątym rokiem życia powinny ograniczyć się do trzech posiłków dziennie, z czego tylko jeden może być dosyta. Pozostałe dwa mają służyć zaspokojeniu głodu, ale nie sytości. Dodatkowo obowiązuje wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Tego wymaga się już od osób, które ukończyły czternasty rok życia. To nie jest jedynie symboliczne zalecenie, to konkretne zaproszenie do wyrzeczenia, do współuczestnictwa w cierpieniu Chrystusa, które niech będzie chociaż namiastką tego, co On uczynił dla nas. Dla wielu z nas to może być wyzwanie, bo przecież jesteśmy zabiegani, często jemy w biegu, na mieście, bez refleksji. Ale właśnie ten dzień jest po to, by się zatrzymać. Zanim wrzucisz coś do koszyka albo zamówisz szybki lunch, przypomnij sobie, to dziś Jezus umiera za ciebie na krzyżu. Nie organizuj zabaw, imprez i głośnych spotkań. Wielki Piątek to dzień ciszy, pokory i skupienia. Dlatego Kościół zachęca do powstrzymania się od wszelkiego rodzaju rozrywek. Nie chodzi tylko o to, żeby nie pójść na imprezę. Chodzi o przemianę nastroju całego dnia. W kulturze, która często nie zna ciszy, wartość wyciszenia staje się wręcz prorocza. Nie organizuj w tym dniu spotkań towarzyskich, głośnych kolacji, grillów, domówek czy karaoke. Nie dlatego, że zabawa jest czymś złym, ale dlatego, że w tym dniu świat powinien współczuć z cierpiącym Chrystusem. Ten dzień nie jest na śmiech i hałas. To dzień łez, milczenia i obecności przy Jezusie, tak jak była przy nim Maryja i Jan pod krzyżem. Nie zapominaj, że to dzień bez mszy świętej. To jeden z niewielu dni w roku liturgicznym, kiedy nie sprawuje się Eucharystii.
To znak wyjątkowy, symboliczna cisza Kościoła, który opłakuje śmierć swojego Pana. Zamiast mszy świętej sprawowana jest liturgia Męki Pańskiej. Wierni uczestniczą wtedy w czytaniach Pisma Świętego, adoracji krzyża i przyjmują komunię świętą z darów konsekrowanych dzień wcześniej. Nie pomiń tego momentu. To serce Wielkiego Piątku. Jeśli możesz, zrób wszystko, by być na tej liturgii. To nie obowiązek, to zaproszenie do bycia przy Chrystusie w Jego ostatnich godzinach. Nie lekceważ znaczenia modlitwy i ciszy. To nie jest dzień, który należy jakoś przeżyć. To dzień, który trzeba przeżyć głęboko. Dlatego nie warto wypełniać go tylko obowiązkami domowymi, zakupami czy telefonami. Owszem, można wykonywać codzienne obowiązki. Kościół mówi wprost, że sprzątanie czy gotowanie w ramach przygotowań do Wielkanocy nie są grzechem. Ale niech to nie będzie wszystko. Znajdź czas na modlitwę. Idź na drogę krzyżową. Poświęć choć godzinę na adorację krzyża, nawet w domowym zaciszu. Zamknij laptopa, wycisz telefon, nie odpalaj Netflixa. Po prostu bądź przy Jezusie. Nie odkładaj nowenny do Bożego Miłosierdzia na później. Wielki Piątek to dzień, w którym zaczyna się nowenna do Bożego Miłosierdzia. Jezus sam prosił świętą Faustynę, by zaczynała ją właśnie w tym dniu. Jeśli do tej pory jej nie odmawiałeś, to masz okazję zacząć. To tylko kilka minut dziennie, a może przynieść wielkie owoce duchowe. Jak mówił Jezus, w tej nowennie udzielę duszom wszelkich łask.